Masakra. Tu w ogóle basen pozarastany. Puszczony, co tu się dzieje? Niech, proszę państwa, ludzie zobaczą, co się z tego basenu zrobiło. Taki basen był. I nie ma basenu. Niech ludzie filmik zobaczą. Masakra to. Jest normalnie opuszczony. Budynek jakiegoś ratownika. Masakra. Tu były prysznice. Tu po śladu prawie nie ma po prysznicach nawet już. Taki basen, kurde. Już pozarastany.